Dziewiętnasty festiwal, dziewiętnaście lat za nami.
I za ten.
Dzisiaj pięć dyni. Ta najmniejsza jest nasza, ogrodowa, ale za to jest taka słodka i myślę, że warta chociaż chwili uwagi. Proszę Państwa, aby odbyło się to zgodnie ze sztuką i aby zwycięzca mógł otrzymać nagrodę, muszę przywitać i przedstawić Państwu komisję, która będzie oceniała i czuwała nad dbałością pomiaru. Mamy gości naszych z Okręgowego Urzędu Miar we Wrocławiu. Witam panią Alicję Łapkaszyńską, specjalistę z Wydziału właśnie Legalizacji e, Okręgowego Urzędu Miar we Wrocławiu i pana Piotra Osińskiego, starszego legalistę, tak w tym samym wydziale. Także będziemy czuwać łącznie z, tutaj ze mną, e, trzyosobowa komisja nad tym, aby to e, ważenie odbyło się poprawnie. Mam nadzieję, że w tym roku padnie rekord. Jak Państwo już tutaj widzą, wystawione te dynie są imponujące i już gratuluję wszystkim hodowcom wielkiego sukcesu. Pogoda nam dopisuje, uśmiechy na ustach widzę u Państwa z tego powodu i z obecności w ogrodzie botanicznym są. Także, żeby już nie przedłużać, proszę o rozpoczęcie ważenia przywiezionych dyni. I witam serdecznie wszystkich Państwa w ogrodzie botanicznym.
Dziewiętnasty Festiwal Dyni uznajemy za otwarty. Chłopaki zaczynają już wiązać pierwszą dynię, a my zważymy się na wadze. Przynajmniej ja, na początek. Wydaje mi się, że powinno być siedem, siedem, siedem.
Koma siedem siedem.
Jedzone było.
Cicho. Ile jest?
siedemdziesiąt dziewięć przecinek pięć kilograma.
siedemdziesiąt dziewięć przecinek pięć. Dobra, bo jestem naubierany tutaj, zeszyt. Wszystkie rzeczy, wiecie jak to jest, nie? Takie pytanie, zanim zaczniemy, gdyż ta waga jest z podziałką co pół kilograma, a chyba nie ma lepszej osoby na odpowiedzenie na to pytanie niż tutaj komisja z Okręgowego Urzędu Miar, naszego wrocławskiego. Dlaczego ona ma pół kilo błędu? Czemu wagi kuchenne mierzą do grama, a ta ma po prostu przeskok co, co pół kilograma? Czy to jest tak, że w tych dużych wagach już nie jest potrzebna dokładność, czy to jest to, że po prostu te nóżki, w sensie te czujniki, co pół kilograma dają nam dopiero odczyt? Ktoś... Tak, tak?
Taka jest działka legalizacyjna i jest co pół kilograma.
Czyli te duże produkty mogą mieć tak jakby pół kilograma błędu.
Tak.
Super. Dobra, także jak to już wiemy, to chciałem zaprosić wszystkich odważnych maluchów, żebyśmy pobili rekord z tamtego roku. Ile zmieści się nas na płycie? Są jakieś odważne dzieciaki? To dawajcie.
Wszystkie razem?
Rekord do pobicia jest siedemset trzydzieści siedem kilogramów, więc to nie będzie łatwo. Więc potrzebujemy naprawdę wszystkich uczestników.
Dwóch tatów.
No myślę, że jest mało, mało, mało. Jeszcze potrzebujemy. Są jakieś odważne osoby? Zapraszamy.
Jeszcze z dwóch tatów.
Zawsze jest jakiś dorosły, który jednak czuje się dzieckiem. To zrobimy pierwszy odczyt.
No i jeszcze troszkę, ale mama jeszcze.
Przekroczyliśmy siedemset, ale to nadal jeszcze nie zbliżyło nas do rekordu. Potrzebujemy jeszcze przynajmniej paru odważnych. Kto się jeszcze zmieści? Tu są jakieś malutkie osoby. Nie idziecie? Chodź. Zmieścimy się?
A ile był?
Zasady są takie, że trzeba stać na wadze.
Ile mamy do pokonania?
siedemset trzydzieści siedem do pokonania.
O! Będzie już.
Dobra, teraz nikt się nie rusza, stabilizujemy.
Nie, nie ruszamy się.
siedemset siedemdziesiąt osiem i pół.
Osiem.
osiem. Równa osiem. Super. Rekord pobity, pierwsze brawa. I tym oto sposobem przenieśliśmy się do momentu, w którym będziemy ważyć pierwszą dynię. Ja o niej powiem trzy słowa, ale później. Chociaż w sumie jakbyśmy w czwórkę złapali, to byśmy pewnie ją szybciej przynieśli. Ale dobra, show musi być. Ja tylko od razu chłopakom zaproponuję, żebyśmy ważyli, szacując od najmniejszej do największej. Tą sobie zostawimy faktycznie na koniec.
Tak, podają mi imiona, hodowcę i w ogóle wszystko, nie?
I czy ja mogę zaprosić wszystkich hodowców? Czy oni tutaj są? Jest jeden, widzę. Jest drugi. Zapraszam tutaj za dynię wszystkich hodowców. Jeszcze brakuje mi trzeciego.
Wszyscy są.
O, jest pan Aleksander. Są chłopaki. Jesteśmy w komplecie. Wielkie brawa od razu. Jeszcze nie wiemy, kto wygrał. Może każdy stanie za swoją dynią, co? Będzie najłatwiej.
No i teraz muszę Państwu coś jednak y, przyznać, bo ta ostatnia jest moja. No i y, pięć lat studiów wyższych ogrodniczych, osiem lat pracy w ogrodzie botanicznym. No i tak trochę mi nie poszło. Jeszcze się nie chcę zważyć.
Na zupę będzie.
A ile kotletów wyjdzie?
Ale najbardziej mnie ciekawi, że chłopaki, gdy zaczęli do nas przyjeżdżać, ile wy wtedy mieliście lat?
siedemnaście?
siedemnaście lat. I ile ważyła wtedy wasza dynia, z którą przyjechaliście na pierwszy festiwal?
trzysta sześćdziesiąt kilo.
trzysta sześćdziesiąt. No to ja nawet... A może będzie? Zważymy, nie wiadomo. I muszę od razu powiedzieć, że dotychczasowy rekord należy właśnie do braci Marcina i Grzegorza i wynosi osiemset siedemdziesiąt kilogramów. Rekord ten padł tutaj. Kiedy to było?
W dwa tysiące dziewiętnastym.
Czyli trzy lata temu, jeszcze przed pandemią, tak jakby. Czyli od tamtej pory, od dwa tysiące dziewiętnastego, rekord jest niepobity, a dzisiaj chłopaki przywieźli naprawdę dużą dynię. Więc to od razu jak tutaj jesteśmy, to ja się zapytam, czy się nie boicie, że jak założymy te pasy, to czy po prostu duża powierzchnia tej dyni nie wpłynie trochę na podnoszenie, ważenie, nie, nie obawiamy się tutaj?
No, chyba wózek widłowy da radę, zobaczymy.
Wózek podobno podnosi do tony pięćset, tona sześćset. Wszyscy mnie poprawiają dzisiaj. Ale dobra, mogłeś, może się nie przygotowałem. To chcę ogłosić pomiar. Mamy tutaj chętną do wyczytania. Jest chętna?
Jak ona się nazywa?
No ile jest? Czytaj.
Siedem, siedemdziesiąt sześć i pół.
A jak się dynia nazywa?
siedemdziesiąt sześć i pół. Czyli prawie trzy siódemki. Mam nadzieję, że starczy dla wszystkich.
I nadeszła ta chwila, kiedy mamy już drugi wynik. Kto odczyta?
Dwieście czterdzieści sześć.
dwieście czterdzieści sześć kilogramów równo. Zapisujemy.
Tak. To jest Wiola, tak? Tak. Ona furgała.
Tak, wszystko jest potwierdzone.
Sześć.
dwieście czterdzieści sześć kilogramów.
Zapisałam. Już ja się odsuwam, bo wchodzę na ten kamerę.
Idę do pana Aleksandra. Gratulacje, brawo, brawo, oczywiście. Panie Aleksandrze, w tamtym roku było
Trzysta osiemdziesiąt jeden i pół.
trzysta osiemdziesiąt jeden i pół. Czym ten rok był gorszy?
Korzeń się oberwał i wcześniej dojrzewały.
Korzeń się oberwał. Ale na jakim etapie to było? To było po miesiącu, po dwóch miesiącach?
No, może po dwóch.
Bo nie wiem, czy wszyscy tutaj są fanami uprawy wielkich dyń, przynajmniej my tutaj w piątkę, ale chcę wszystkim powiedzieć, że te owoce od zapylenia rosną przez około trzy miesiące. Wszyscy zgodnie. Czyli trzy miesiące to jest dziewięćdziesiąt dni. Do stu dwudziestu. Wszyscy mnie poprawiają dzisiaj. Ale jeśli te dziewięćdziesiąt dni podzielimy przez kilogramy, to taka osiemset kilogramowa dynia rośnie osiem kilogramów na dobę przez dziewięćdziesiąt dni. Tak, są okresy, kiedy ona na dobę rośnie więcej, ale są okresy, kiedy rośnie słabiej, ale średnio, dzieląc po prostu wagę, na przykład naszego rekordu, który jest osiemset siedemdziesiąt, jeśli podzielimy dla ułatwienia na sto dni, to wychodzi nam osiem przecinek siedem kilograma na dobę przez cały okres wzrostu. To jest w sumie e, niesamowite, że osiem kilogramów dynia potrafi przerosnąć w dwadzieścia cztery godziny. Można by to nawet przeliczyć na minuty wtedy. Ale chyba już nie będziemy tak liczyć.
Ewelina, zobacz, tam łapią wszyscy po tych dyniach. Wygoń. No to nie szkodzi. Wygoń ich.
Dynia Basia jest już na wadze. Widzę, koleżance się spodobało odczytywanie wyników. Gotowa? Dynia stoi na wadze? Waga nie drga? Gotowa?
Ile?
Czterysta pięćdziesiąt dwa i pół.
czterysta pięćdziesiąt dwa i pół.
Nie.
No ale nie przekroczyliśmy jeszcze pół tony. Nie ma naszego odczytyta-, odczytytacza.
Odczytywacza?
Musimy jakiejś innej dziewczyn-, dziewczynce dać mikrofon.
Tu jest odczytywaczka.
Właśnie, ale czemu się to teraz znowu? O nie, jest to, jest ten, ten.
Ten odczyt, ten zapisałam.
Bo to jak wiatr się ten, to ten trzyma za...
I macha ogonkiem.
To nawet to się... Nie, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Głośno, blisko.
Pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i pół kilo.
pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i pół kilo, brawa! Ale wracamy do pytania. pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli nie przeszliśmy przez sześćsetkę na naszym konkursie.
Ile dajecie? Będzie więcej niż osiemset.
Dobra, jeśli wózek dał radę to podnieść, to na pewno nie przekroczyliśmy półtora tony. tysiąc sześćset. To zaraz zostanę poprawiony. Chłopaki, czy wy chcecie być przy samym zegarku, przy odczycie? Czy wolicie to usłyszeć od samej komisji? Dobra, dobrze im się tam stoi.
O nas jest? Okej. Tak, tak. Co? Jeszcze do przodu? Darek?
Staję.
O Jeszcze łańcuchy. Największa chyba, którą do tej pory mieliśmy. osiemset trzydzieści ileś była. osiemset trzydzieści siedem, dziewięć. Jeszcze czekamy. Trzeba było ten licznik robić, <laughs> jak leciał.
To było takie wielkie odkrycie, panie Tomku, jeszcze raz tak. Odkrywamy, co jest pod kocykiem.
Już, dobra,
Dobra, uwaga, teraz wielki moment.
osiemset dziewięćdziesiąt trzy i pół.
Brawo! osiemset dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, czyli dwadzieścia, dwadzieścia trzy kilogramy pobiliśmy dotychczasowy rekord Polski. No po chłopakach nie widzę, że cieszyli za bardzo. Myślałem, że to już...
I sto gram, i sto gram, i sto gram.
No pięknie. Miejsca.
Ja to paskę wolę.
Teraz no tak jakby przypieczętowanie tego zwycięstwa, czyli ogłoszenie przez komisję oficjalnych wyników. Czy mogę prosić przewodniczącego komisji o ogłoszenie tej ciężkiej wiadomości?
Szanowni Państwo, dziewiętnasty Festiwal Dyni Dolnośląskiej kończymy rekordem. Dynia o imieniu Ula w masie osiemset dziewięćdziesiąt trzy i pół kilograma zwyciężyła. Ja gratuluję hodowcom przede wszystkim. E, także wszystkiego co najlepsze i sukcesów na przyszły rok. Czekam na jubileuszowy dwudziesty festiwal z waszym udziałem. No i liczymy na tonę. Proszę Państwa, życzę miłego, miłej zabawy w, podczas festiwalu Dyni dzisiaj. Zapraszam przede wszystkim na pnącza dzieci, tam jest dużo atrakcji, mogą się pobawić. No i do zwiedzania oczywiście i przyjemnego pobytu w ogrodzie.